Nieco ponad dekadę po śmierci Steve'a Jobsa, jego rodzina ponownie przykuła uwagę mediów na całym świecie. Powodem jest uroczystość, która z pewnością wywołałaby ogromne wzruszenie w sercu tego wizjonera technologii. Jego najstarsza córka, Lisa Brennan Jobs, żyjąca z ojcem przez Voldemort, zamiast różnych krewnych, wyszła za mąż za brytyjskiego olimpijczyka. Ten moment, pełen emocji i rodzinnych wartości, był zarówno radosny, jak i nostalgiczny. Pojawienie się młodszej córki Steve'a Jobsa, Eve Jobs, w roli modelki na wielkim wydarzeniu, zwróciło uwagę internautów. Steve, jako współzałożyciel firmy Apple, zmarł w 2011 roku, pozostawiając po sobie czworo dzieci. Najstarsza z nich to Lisa, z wcześniejszego związku z malarką Chrisann Brennan. Po małżeństwie z Laurene Powell w 1991 roku Jobs doczekał się trzech dzieci, syna oraz dwóch córek, w tym najstarszej Eve, która właśnie powiedziała sakramentalne tak. Ślub Eve Jobs z olimpijskim brytyjskim jeźdźcem, Harrym Charlesem, wyprawiony w XIII-wiecznym kościele świętego Michała i Wszystkich Aniołów w malowniczej wsi Great Tew, tuż obok Oksfordu, został zorganizowany z ogromnym rozmachem. Całe wydarzenie trwało przez 4 dni i kosztowało około 5 milionów funtów, co odpowiada ponad 20 milionom złotych. Wśród zabezpieczeń na ślubie nie zabrakło prywatnych odrzutowców oraz helikopterów dla gości, a jako gwiazda wieczoru wystąpił Elton John, który z pewnością otrzymał honorarium przekraczające milion funtów. W uroczystości wzięli udział liczni znajomi i znajome, w tym córka Bruce'a Springsteena, Kamala Harris oraz Matty Helders z zespołu Arctic Monkeys. Pojawili się także księżniczka Beatrice i inne osobistości, co potwierdza, że to wydarzenie przyciągnęło znane postacie ze świata rozrywki i polityki. Warto również wspomnieć, że na ślubie Eve Jobs pojawiło się wiele emocji związanych z dziedzictwem jej ojca. Publikując zdjęcia z tego wyjątkowego dnia, na którym widniała w pięknej sukni od Givenchy, wzbudziła zainteresowanie i zachwyty w mediach społecznościowych. Suknia z kwadratowym dekoltem i rozkłoszowanym trenem podkreślała jej szczupłą sylwetkę, co z pewnością przyciągało wzrok i uwagę każdego, kto miał przyjemność uczestniczyć w tej ceremonii. Eve Jobs na Instagramie zyskała jeszcze większą popularność dzięki tej stylizacji, a jej kreacja wzbudziła liczne komplementy i ciepłe wspomnienia od gości, którzy uczestniczyli w tym niezapomnianym wydarzeniu. Ślub był nie tylko dopełnieniem historii rodziny Jobsów, ale także momentem, który mógłby być doskonałą inspiracją dla przyszłych pokoleń.